Dzień dobry kochani, witajcie, witajcie na moim kanale. Ci, którzy mnie jeszcze nie znają, jestem Magnus, miło mi was gościć. Dzisiaj będziemy em, gościć dwóch znamienitych streamerów.
Która kamera mnie bierze?
<laughs>
Mój lepszy, mój lepszy. Twój nie działa, twój wygląda jak dwie
Dobra, dobra, uspokój się, tak?
Bitches please.
stykające się kapibary.
<laughs> Na zero to ja cię mogę dolić, jeśli chcesz.
O, o.
Wow.
<laughs> Ale jeszcze zanim, zanim ruszymy dalej, e, powiedzcie jeszcze ze trzy słowa o sobie. Marson.
Cześć, jestem Marson. Od dwudziestu pięciu lat nie piję alkoholu. Jest dobrze.
Cześć, jestem Bartek i chętnie zajrzę ci do majtek. <laughs> Let's go.
Czy jesteście gotowi? E, <laughs> Lecimy naszą pierwszą grę, czyli Zgadnij co. Dobrze. E, słuchaj, to będzie dosyć proste. Ile jest sylab w słowie tartak?
O kurwa, no. Czekaj, bo ja ją zaśmieję. Sylaby. <laughs> Dwie.
Tak, dwie, oczywiście, że dwie.
Dobra.
Bardzo ładnie. Czyli odkrywamy numer osiem i masz dziesięć sekund na próbę zgadnięcia, co to jest za gra.
Ale ja... Co to jest? Nie wiem, kangurek K, runda druga, nie wiem.
Tak, to jest Kangurek Kao.
O kurde!
<laughs> Okej.
Wow! Marson.
Okay. Trójkę! Dwójkę poproszę.
Twoim zadaniem przynieś z kuchni rzecz na pierwszą literę swojego niku.
Mam delmę, margarynę.
Jest! Dobrze! I przechodzimy do prawdziwych kłamstw. <laughs> Przez dwójkę prawie wyleciałem ze szkoły.
Ja obstałem, że to jest sytua- że to jest prawda.
Marson?
Dobrze obstawiasz.
Dwójka.
Tak, to jest prawda?
Yeah!
No, no to opowiedz teraz tę historię.
Jest to prawda. To było na praktykach szkolnych, roku nie pamiętam. Nagle doszło nas informacja od dyrektora szkoły, że mamy przerąbane z naszymi ziomkami, bo ktoś rozsmarował kupę w sali lekcyjnej. Sprzątaczka oczywiście najpierw to sprzątnęła, a potem dopiero poszła zawiadomić yy, dyrektora. No, ostatecznie wy- wyszło na to, że sprzątaczka straciła pracę.
I sprzątaczka potem stworzyła grę Among Us.
Podczas streamowania dla pewnej firmy byłem tak zmęczony, iż zaliczyłem błogi sen na live'ie.
Brzmi to legitnie generalnie. Bardzo ładnie to wyjaśnił. Ja obstawiam, że to jest prawda.
Tak, to jest prawda. A dodatkowo, e, no ludzie zrobili klipy na Twitchu.
O,
Okej.
Klip, klip chyba nazywa się Opadają kwiaty wiśni i głowa bonga, czy jakoś tak.
W Tokio opada kwiat wiśni. Yorinobu jest przekonany, że ochroniarze donosili na niego ojcu.
No dobrze, jeśli trzymasz w rękawie asa, to nadszedł moment, żeby go wyciągnąć.
To powinno cię zainteresować. Yorinobu
Tak się kończy nasza druga gra i przechodzimy do trzeciej gry, czyli Czy ty to widzisz?
One są w tortilli zawinięte.
Co? Nie potrafię sobie tego wyobrazić, nie? Nie, no, to jest fałsz, nie? To jest fałsz, ja nie umiem tego sobie wyobrazić.
Tak? Twierdzisz, że to jest fałsz?
Tak, ja twierdzę, że to jest fałsz.
Otóż nie.
Kurwa, co to jest? Ja pierdziu! Co za gość?
No, masz.
I to jest wielki jednorożec, który jest, brzydko mówiąc, dmuchany od tyłu. I jakiś e, łysy z takiego ser, e, serwisu, to nie jest Magnus, tak mi się wydaje. <laughs> E, no po prostu używa ust, żeby go wentylować, bo on się chyba słabo czuje, ten e, jednorożec, tak mi się wydaje.
Strzelam, że to jest prawda.
No.
To jest prawda, proszę pana.
Aha, nie, nie wiem, czy mnie widzisz.
<laughs> Proszę, to jest, może, możesz...
Jesus, co jest?
Jaki rozmiar miseczki ma ta cytryna?
Słucham jeszcze raz? Czekaj, bo mi się coś tu odpala dziwnego.
Przechodzimy do naszej czwartej gry, jaką jest rosyjska ruletka. Marson, czym zajmuje, zajmował się Ludwisarz?
To produkował okucia do drzwi.
E, nie, mój drogi, Ludwisarz e, odlewał dzwony i działa.
Dzbany.
Okej.
<laughs>
Ludwisarz odlał Bongusia, dobra.
No.
<laughs> Zanotowane.
Let's go.
No ja pierdolę, no.
No, co jest?
Essa! Essa, wariacie!
Bonnguś, pytanie dla ciebie. Jak nazywamy liczby podzielne przez dwa?
Parzyste?
Tak, oczywiście, chodzi o liczby parzyste.
Jezu. Myślę sobie, że jakieś pierwsze, co?
No come on!
Kurwa, no co?
Die already!
Było.
Strzel! Strzel!
Dobrze, kręcimy dla pana Marsona.
Patrz na to.
A kurde. A!
Jest alive?
Jest! Tak zrobiłem! Tak zrobiłem!
No, na granicy, na granicy.
Tutaj, między zęby złapał, tak a.
Tak,
Przechodzimy do naszego finału, czyli Wabank.
Jest to prawdziwe imię Supermana, które otrzymał na swojej rodzimej planecie.
Kurwa, jak się Superman nazywał? E, kim był Clark Kent?
Clark, Clark Kryptonite. Kryptonit.
Proszę pana, proszę pana, Clark Kent to on był na Ziemi, a na swojej
Clark Kryptonit.
Tak, ja nie wiem.
rodzimej planecie Krypton, Kryptonie nazywał się Kal-El.
No.
Także niestety minus dwa punkciki dla ciebie.
Okej. Mogłem nie wiedzieć, nie wiem. To pełna para. Kosmos za trzy.
Kosmos za trzy, proszę bardzo.
Ale kosmos.
Jest to nazwa wulkanu tarczowego na Marsie i jednocześnie najwyższa znana góra w Układzie Słonecznym.
<laughs> Ale kosmos!
Ale kosmos! Jest to nazwa wulkanu tarczowego na Marsie?
Robi wrażenie.
Kurwa, jest coś takiego jak wulkan tarczowy na Marsie?
Jak widać. Ja myślę, że to jest nieprawda.
Czym jest omlet de fromage?
<laughs> Czym jest Olympus Mons? Ale byłeś blisko z tym omletem. <laughs>
Tak mi się wydawało. No, bo to samo w sumie, nie?
I lecimy do naszego podsumowania. Z wynikiem dwudziestu punktów ostatni ćwierćfinał sta- turnieju Star Streamerów i tym samym e, nasz czwarty i ostatni półfinalista jest to Marson z wynikiem dwudziestu punktów.
Marcą!
Serdecznie gratulacje, brawo, brawo, brawo. E, no, Bonnguś z wynikiem szesnastu punktów, no po prostu nie.
Aha.
Do domu, do domu.
Bongo, serdecznie ci dziękuję za, za wzięcie udziału. Fajnie, fajnie, że mogłem na ciebie liczyć.
Dziękuję.
Trzymaj się, Bonnguś.
Bajo jajo.
Do zobaczenia.
Ja też chciałbym podziękować generalnie za dobrą zabawę. Było bardzo fajnie i chciałbym jeszcze przekazać tylko jedno. Graba, idę po ciebie. <laughs> Idę po ciebie.